Pamiętajcie, aby dołączyć na mojego Discorda, gdzie będziecie mogli rozmawiać ze mną, dostawać informacje o nowych odcinkach. Będziecie mogli być na off-topiku i ogólnie porozmawiać ze mną i z innymi. Pamiętajcie, aby zapoznać się z regulaminem i my dalej przechodzimy do odcinka. Siemanko widzowie, witam was w odcinku piątym z naszego sezonowa pierwszego. Yy, dlaczego mnie nie było siedem dni, czy tam nawet osiem? osiem dni. Nie było mnie dlatego, że... No, że nie miałem czasu. Dlatego nie było mnie, po prostu. Ale ja już wracam. Be- nagram dla was filmik jeszcze w piątek, sobotę, niedzielę. Myślę, że się uda. No a no bo teraz niby są ferie, ale niby jest mnóstwo zajęć, tak więc yy, ja ma, nie miałem obecnie póki co jakoś yy, dużo czasu na nagranie tego, bo musiałem cały czas gdzieś jeździć. Wiem, wiem, że to są ferie, nigdzie nie wyjechałem, ale po prostu musiałem jeździć wszędzie z rodzicami, bo nie mieli gdzie mnie zostawić i no, bo oni wyjeżdżali gdzieś tak na dwieście kilometrów, więc czasami, więc czasami sam zostawałem w domu, co bardzo rzadko się zdarzało, po prostu w domu nie ma nic do roboty oprócz siedzenia przed komputerem, a oni mówią mi, że nie możesz siedzieć przed komputerem. Aczkolwiek nie patrzę na budżet. Aczkolwiek yy, yy, obli-, tam, tam. Patrzyłem również, chciałem przeprowadzić oprócz tego jeszcze taki eksperyment, co się stanie, jak zostawię na chwilę moje filmy. Rezultat był naprawdę spoko, jestem zadowolony z niego, a dzisiejszym planem jest zbudować coś więcej niż dwa tysiące mieszkańców. No, ogromny cel. I masz bardzo mało wody, ale do których, o którą wodę chodzi? O, o tą. Yy, oni chcą, żebyśmy bomby wybudowali. I krótko mówiąc, po prostu nie zdążyłem tego nagrać i to jest tak właściwie jedynym powodem, dlaczego, dlatego nie było, dlaczego mnie nie było siedem dni. I właśnie. Naprawdę fajne <laughs> wyniki to zrobiło. Yy, ale, ale, tu nam się jakiś budynek wybudował. Czy one są w pełni zapełnione? Proszę mi mówić, że są w pełni. Jak zwykle nie. Mieszkajcie tu ludzie! Oni wszyscy się wiecie, gdzie chyba ten przeprowadzili? Tu się przeprowadzili do tego World Trade Center. Okej. <clears throat> Ej, co? World Trade Center. Dobra, Empire State Building, niech będzie. <clears throat> I, i zbudujemy sobie yy, gdzieś przychodnie.
Gdzie to się stawia? Dobra, niech będzie tu. Musi mieć World Trade Center dostęp do podstawowego, do podstawowej służby zdrowia. A natomiast straż pożarna na luzie sięga to wszystko. Nie no, może nie na luzie. Krótko mówiąc, chciałbym jeszcze ją tutaj taką remiskę postawić, ale budżet nam nie za bardzo nie pozwala. I zobaczmy w ogóle, jak się buduje w końcu te aleje, bo my już się w ogóle do tego ronda dobudowaliśmy. Ja tego nie zauważyłem. Jestem naprawdę jakąś głąb czy coś. Yy, ale zauważyłem też jedną rzecz. To się nam nie połączyło z tym, co mam z tym zrobić. No, połączyć to. Gratulacje. Ale chciałem przetestować, jak się buduje tą aleję, bo ja nie mam pojęcia, jak to się robi. Tak samo jak wy, nie mam pojęcia, no chyba że ktoś wie, no to niech napisze w komentarzu, jak się robi aleję w TheoTown. Yy, więc my sobie to zburzymy. I teraz spróbujemy robić aleję. Yy, jak to wyjdzie? No nie, tutaj jest transport drogi. Aleja. Czemu nie chce się budować? Masz jakiś problem? Niżej. Dobra. Jaka jednopasmowa? Nie, jednopasmowa niech będzie aleja. Jak ta aleja wygląda? Ech. Ona kosztuje sześćset pięćdziesiąt? Zobaczmy sobie. Bo ja wiem, jak ta aleja wygląda, to zobaczmy sobie, jakbyśmy to zrobili z drogi jednokierunkowej. Mamy w tą stronę, w tą stronę. Albo w sumie zróbmy to tak na jedną kratkę. Zobaczmy, jakie byłyby tego koszty. dziewięćset trzydzieści cztery. Okej, to w tą stronę jedno. W którą to jedzie? Nie mam pojęcia. Proszę mi powiedzieć. Wiecie, co to jest w ogóle za kamera? Okej, zrobimy sobie tak. Bierzemy sobie naszą drogę jednokierunkową i zbudujemy sobie jedną w tą stronę, jedną w tą. Bierzemy sobie to, zburzymy. Mamy. I teraz dodamy sobie coś po środku, czyli dekorację. I to jest powrót. Jak to się dzieje, że ja klikam D, a to mi jak A. A, bo tutaj tak się przesuwa. I zrobimy sobie dekorację. To ja nie wiem, czy to nie są i nie jest w dekoracjach, ale chyba nie. Hmm, gdzie to jest? Ej, to są węzły? Tu jest wiadukt, węzeł koniczynkowy, węzeł autostradowy yy, i coś tam. I teraz sobie zobaczmy. Dekoracje gdzieś tu są, no w publicznych będą. Nie wiem, czy my tego parkiem po prostu nie możemy zdekorować. No możemy parkiem. Tylko że musi być to park z drzewem.
No nie, nie będziesz mi nalegać, że będą zmarli. O. Czy wygląda? Wygląda. Ale czy drogie? Tak. Więc bardziej opłaca nam się jednak budować dwupasmówki. Więc ta aleja pojedyncza jest chyba tańsza do zrobienia. Chociaż nie. No bo to w dwa pasy my zapłaciliśmy tam siedemset. A, tutaj ktoś się ukatrupił. Dobra. Yy, mm, zobaczmy. Yy, gdzie są cmentarze? Nie wiem, w religii? A nie, to jest w mediach. Media ekspert. Podchówek. Cmentarz. Tutaj idealnie pasuje ten cmentarz. Tylko żeby nie miało moje miasto problemy, problemów z prądem. Yy, zmniejszmy sobie tą wydajność, bo to teraz będzie. No to tutaj aż tak dużo osób nie umiera. Więc wszystko nam się tutaj ładnie pobudowało. Tutaj ludzie mieszkają w tych bloczkach, co ostatnio postawiliśmy. Spoko one wyglądają nawet. Dlatego chciałbym jeszcze postawić takie osiedle. Budżet nam się zwiększył tam dwanaście tysięcy. Nie liczę dokładnie. Więc możemy sobie zrobić jakby tak, żeby fajnie wyglądało, że tu już jest taki koniec miasta. Weźmiemy sobie taką drogę gruntową. Yy, zjedziemy... Chwila. To nie ta droga. Zjedziemy sobie stąd. Tak na osiem kratek. Potem y, zrobimy sobie odjazd. I zrobimy sobie tu osiedle. Ale zanim się zajmiemy tym osiedlem, to spojrzymy, co, co jest z tymi farmami. No, wybudowali sobie pola i się dziwią. Weźcie sobie, zbudujcie gospodarstwo, nie mój problem. Teraz się rozbudują. I, i mamy mieszkalną strefę. I my sobie zbudujemy tutaj takie osiedle, tylko ja zapominam, że jest ręczna budowa budynków mieszkalnych. Zobaczmy, jakie fajne osiedle można byłoby zbudować i nie jest jakieś hiper drogie. O! Nie wiem. No, nad tym się zastanawiam. Myślę, że to jest spoko, więc zbudujemy sobie takie tutaj, no nie wiem, osiedle tam sezonowe. To się nie tak robi. A, bo to jest R, to znaczy roads, no to E. I sobie zbudujemy drugi wariant. Nie. Ty, ten wariant. To są tylko... Niech już będzie tak. Odpuszczę sobie tą męczarnię. Jak to się... Jak? Jak? Nie, proszę o zburzenie tego budynku. Dawać mi pieniądze.
Mm, mieszkalne budynki poziomu pierwszego, które to było? To. A to mówili, że to jest... Jak to się znowu zbudowało? Nienawidzę tego. Dobra. Bierzemy to. Proszę o zbudowanie się normalnie, czyli tak jak sobie proszę. O, nice. No i co my mamy zrobić z tym, że wy nie macie prądu? A czemu nie macie prądu? Pokażcie mi to. No nie, no nie jest ogólnie problem z prądem, tylko... Ty cicho bądź. Tylko ten. Jest problem z tym, że po prostu tu, a tu nie sięga, więc... Nie wiem. Zre- wyremontujemy nasz dom, drogę. Wyremontujemy waszą drogę. I wy nadal będziecie mieszkać na tej polnej. Nie myślcie nawet, że ja wam to zmniejszę. <clears throat> Ale wybudujemy tu sobie yy, drogę miejską. Yy, I ta droga miejska będzie iść sobie tu i będzie ona obsługiwać strefy komercyjne. Proszę bardzo. No zamieszki se wybuchły. No na najlepiej to wy tutaj mi zróbcie zamachy terrorystyczne. No to jeszcze lepiej. Bo oni mi tutaj sobie wyszli na ulicę. To... Czy wy będziecie... Hmm. Dobra, oni się tu będą w nieskończoność budować. Co tu się dzieje? Co tu się odwala? Musimy przyspieszyć czas, żeby oni się tu szybciej budowali. Proszę bardzo, całe zapotrzebowanie powinno być zmniejszone. Teraz mi dać spokój. Nie mamy zapotrzebowania na mieszkańców, bo wszyscy mieszkają tu. Krzywo jest, dobra. Co z tego? Czemu nam spada populacja? Dawać nam mieszkańców. Bo teraz wymuszę. Z budżetu państwa. Czemu tak dużo osób umiera? Dawać mi mieszkańców. Dawać mi zapotrzebowanie, bo zaraz piaskownicę włączę. Dawać... Ej, ile wartość pożyczki? Hmm. Mam budżet sześćdziesiąt osiem tysięcy? A tutaj ta farma się nadal rozbudowuje. Patrzcie, ile tu już w ogóle jest pracowników w tych zakładach przemysłowych. Tutaj są najstarsze, więc zobaczmy sobie te.
No tutaj dwunastu. Najgorzej, że na tych polach to tylko dwóch tam. Oni mogliby się jeszcze bardziej rozbudować, gdyby im się chciało, ale oni są jakimiś starymi leniami. Więc nie rozbudują się. Ale już zapotrzebowanie spadło. Na mieszkania już w ogóle nie mamy, ale to zawsze fajnie, że udało nam się zaspokoić popyt. I myślę, że ten, że jeszcze przydałaby się trochę rozbudowa. Więc... Yy, ej, nowy kamień milowy. U. Kościół. Dobra, tutaj ten mały kościółek za bardzo nie sięga od tej religii, więc my sobie postawimy sobie tutaj kościołek. Yy, I odwrócimy się, żeby dało się na, żeby dało się zrobić zdjęcie. Jeszcze bardziej się odwrócimy. O, proszę bardzo, idealna pozycja do zdjęcia. Dlatego trzeba zrobić zdjęcie. Uwaga, zdjęcie. Jest. Weszło zdjęcie. Wy tego pewnie jak zwykle nie widzicie, bo mam jakąś inną mam metodę na to, po prostu print screen. Jezu, dlaczego tutaj tyle tych ludzi spada? Przecież ja im kościół zbudowałem, no. A im nadal coś brakuje. Nie no, no to ja, ja im zaraz zrobię apokalipsę. Dawaj, gdzie są apokalipsy? Niszczymy miasto. Hmm. Tesla, to nie tu. Nie no, nie wiem gdzie to jest. Ale możemy zrobić coś takiego, że to jest nasze miasto sezonowo pierwsze. Dobra. Jest. Mamy etykietkę, to jest sezonowo pierwsze. Będzie bardzo rozpoznawalne. Zyska uznanie. No, tutaj się te farmy rozbudowują? No, rozbudowują się. Tylko proszę już, żeby mi populacja nie spadała w mieście. Proszę. Proszę, nie spadać. Społeczeństwo się starzeje. Przecież nie jesteśmy aż tak długo. Zobaczmy to. Zobaczmy nasz wykres. Tutaj tak ło i wyleciało. A teraz?
No, tutaj mieliśmy duży budżet, a teraz w miarę się wyrównało. Łącznie mieliśmy sto sześćdziesiąt trzy tysiące. Nie wiem, na pewno nie. czterysta osiem mieszkańców. No, najbardziej rozbudowała nam się tutaj ta strefa. Dzisiejszy odcinek zakończymy sobie tym, że wybudowaliśmy piękny kościółek. Ja się z wami, widzowie, żegnam. I było, włączam sobie Windows przycisk i wyłączam sobie nagrywanie. Do widzenia!